Witam wszystkich ponownie serdecznie, tutaj jest Biedny i zapraszam was dzisiaj na taki nietypowy odcinek. E, ostatnio napisała do mnie osoba e, na lolu, że coś dla mnie ma, że ma dla mnie prezent i spytał się, wolę skina czy er pe ki. I ja za bardzo nie wiedziałem, o co chodzi, więc e, tak dopytywałem go z lekka, em, a także nad mu powiedziałem, że wiesz co, facet, wolałbym jednak R P, e, skina, bo skin jest ciekawszy, wiadomo, że ktoś, kupu-, ktoś komuś kupuje mister Gifta, e, to jest taka, wiecie, nutka ciekawości, taka, <laughs> jeżeli mogę tak w ogóle powiedzieć, adrenalina, żeby zobaczyć, co dostałem, co wylosowałem. E, i to, i, a także napisałem do niego, że wiesz co, w sumie to ja bym chciał tylko i wyłącznie skina, a te er pe ki przezna-, przeznacz, e, dla siebie, kup sobie samemu skina, no bo jednak to są wasze pieniądze, prawda? Wy je macie, wy posiadacie, wy zarabiacie, bo je zarabiacie, ja już to nie wnikam, tak czy, tak czy siak są to wasze pieniądze, więc, e, ja oczywiście bardzo, bardzo chętnie przyjmuję jakiekolwiek prezenty, gifty i Bóg wie co jeszcze, ale jestem zdania, że to jednak e, są wasze pieniądze i dobrze, jeżeli było, dobrze by byłoby, jeżeli to wy przeznaczali, przeznaczalibyście, e, ową, owy hajs dla siebie. Ja coś dostanę, uśmiechnę się, no ale to jednak, e, no, to, to są pieniądze, prawda? No ale dobra. I facet napisał, że kończy z lolem i tak dalej, i tak dalej, tam e, mogę was teraz skłamać, bon o dużej wartości w lolu. Ja oczywiście podniecony, podjarany, jak to, tak to. I on powiedział, że teraz ready, steady, go, biedny i tyle. Oczywiście prosił mnie, żebym, prosił mnie, żebym, e, mu nie mówił, e, kto, e, kto, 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 kto mi daje ten bon. E, pełna anonimowość od pewnego widza, więc będę mówił do niego fan, widz, obojętnie. Dobra, więc co, wbijamy na Lola i patrzymy, co dostałem i jak to wygląda. Sam się doczekać nie mogę, dlatego właśnie nagrywam ten film, ponieważ to, miał, to może być bon o dużej wartości, ale zobaczymy, zobaczymy. Czy coś się wyświetli, czy coś się pokaże. No i coś dostałem! Mówiłem, ty biedny niedowiarku. Dobra. Riot po... Ja pierdolę! <laughs> O luju! Zobaczcie! Prawie czternaście tysięcy Riot Points. Ja w to <laughs> nie wierzę, o luju! <laughs> Gdybym miał kamerkę, gdybyście widzieli wyraz mojej twarzy, to sądzę i uważam, żebyście nie uwierzyli. czternaście tysięcy Riot Pointsów. Ja chyba nigdy w życiu nie miałem I P ków. Ja chyba nigdy w życiu nie miałem tak dużo I P ków. <laughs> Ja cię kręcę. No nie wiem, co powiedzieć, naprawdę nie wiem, co powiedzieć. <laughs> O luju, nie? Nie, czuję się, jakbym wygrał bon na, na loterii. Bez kitu. Czuję się, jakbym wygrał bon na loterii. <laughs> To jest piękne, nie, aż muszę sprawdzić, ile coś, ile, ile coś takiego kosztuje. Jeżeli w ogóle można coś takiego kupić, chyba że trzeba dwa razy kupić. A zakup er pe ków.
<laughs> Nie wierzę, no po prostu nie wierzę, naprawdę. Dobra, ja powiedzmy, żebym przelewem dał. trzysta złotych. Bon o wartości trzystu złotych jest w mojej kieszeni, jest u mnie. Ja pierdolę, nie, naprawdę. <laughs> O luju. <laughs> No nie wierzę, naprawdę nie wierzę. <laughs> O kurde. Nie, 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 nie wiem, nie wiem, jestem tak teraz szczęśliwy, że nie wiem. Ja mam ochotę iść do pracy, bez kitu. Teraz mam na nocki, wiecie bądź wiecie, praca od dwudziestej pierwszej trzydzieści do piątej trzydzieści i... O, <laughs> ja cię kręcę. O Jesus, ale to jest dla mnie dziwne. Pierwszy raz dostałem, oczywiście kiedyś tam od widza dostałem, tak jak powiedziałem, um, z, e, awatar. I to było fajne, to było naprawdę bardzo miłe. Kiedyś też, też coś dostałem. E, skiny w sensie wam na, e, od was nawet dostałem, ale to, co się tu teraz wydarzyło, ja pierdolę, nie? Sorry, ale to jest jedno wielkie o kurwa. Naprawdę. <laughs> Ja cię kręcę, nie? I to jeszcze nagrałem w ogóle. O luju. Dobra, ludziska, cóż, e, to by było na tyle. Powiem tak, spytam jeszcze, się jeszcze faceta, czy, oczywiście to już jest moje, no ale te R P G są moje, prawda? Ale czy, czy zgodziłby się, żebym zorganizował konkurs? Żeby on mi może z tym konkursem pomógł, a być może żeby ze mną, z-, ze mną był na Skype'ie i żeby on może podyktował warunki tego konkursu i tak dalej, i tak dalej. No bo jednak należy mu się szacunek, prawda? Nie dał mi, powiedzmy, R P ków za, nie wiem, nie wiem ile teraz, pięćdziesiąt? Chyba trzydzieści złotych, dziesięć, dziesięć nie jestem pewien. Ale dał mi za trzysta złotych, wyobrażacie to sobie? <laughs> Sorry, być może seplenię, być może ja nie wiem, źle teraz mówię, nie mogę się wysłowić, a to jest naprawdę... Ja pierdolę, nie? Sorry, za, że przeklinam i tak dalej, i tak dalej. Dobry ludziska, więc cóż, to by było na tyle. W najbliższych dniach spodziewajcie się być może konkursu, być może ta osoba coś powie, dlaczego było tak, a nie inaczej. Ja, ja nic nie chcę, nie wiem, nie, nie chcę kłamać, <clears throat> nie chcę zmyślać. I tak dalej, i tak dalej. Więc e, cóż, e, trzymajcie się, do usłyszenia, hejos. Bye bye. I niedługo się spodziewajcie kolejnego komentarza na ten temat!